Zadania rozwinięcia dziesiętne liczb wymiernych. Pamiętajmy, że liczba wymierna to jest taka liczba, która ma rozwinięcie dziesiętne skończone albo nieskończone, ale musi mieć to nieskończ-, nie, rozwinięcie nieskończone, ale okresowe. Jeżeli ma nieskończone, to wtedy to będzie liczba niewymierna. Niewymierne są to takie liczby, które nie możemy zapisać w postaci ułamka zwykłego, czyli w tym wypadku będą to ułamki dziesiętne nieskończone, które nie mają okresu. Zadanie. Jaka jest piąta cyfra po przecinku liczby? I tutaj mamy zapis dwanaście cały przecinek i w okresie trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcznych. No, piątą cyfrę po przecinku łatwo jest określić. Rozwiązując to, to jak byśmy to rozwiązali? No, w pierwszej kolejności byśmy rozpisali ten okres tak, aby tą piątą cyfrę po przecinku można było zobaczyć. Skoro w okresie jest trzysta siedemdziesiąt pięć, to po przecinku wypisujemy trzysta siedemdziesiąt pięć i jeszcze raz trzysta siedemdziesiąt pięć, no i już ta nasza, licząc od tuż po przecinku, piąta cyfra to jest siedem, więc odpowiedzią jest siedem. Ale co zrobić, jeżeli napotkamy na tego typu zadanie? Jaka jest setna cyfra po przecinku liczby? No można to robić tym samym sposobem, co tu przed chwilą, no ale musimy policzyć setną cyfrę, więc tej pracy byłoby tutaj sporo. Jest na to inny sposób i zobaczmy jaki. To jest liczba, gdzie mamy znaleźć setną cyfrę po przecinku siedem całych i sześć po przecinku, a w nawiasie mamy piętnaście, czyli mamy ułamek okresowy i jest tutaj no, taka ciekawostka, bo powyżej tego nie było. Po przecinku mamy sześć, które się nie powtarza, natomiast powtarza nam się ciągle piętnaście. Gdybyśmy chcieli rozpisać ten ułamek, to otrzymalibyśmy następujący. Tu zapiszę poniżej siedem przecinek sześć i teraz ta piętnastka to jest nasz okres, więc ta piętnastka ciągle by mi się powtarzała. Więc tak to by wyglądało. Szóstka nie bierze udziału w tym rozpisywaniu, w tym okresie. Ona jest tylko raz zapisana, tak jak jest po przecinku, a dalej są piętnastki. No moglibyśmy się pobawić, tak, rozpisywać i liczyć, aż dojdziemy do setki. Oczywiście no, byłoby to bardzo pracochłonne. Jest na to inny sposób. Popatrzmy. Skoro mamy znaleźć setną cyfrę po przecinku, To tą setkę odejmujemy od jednego. Dlaczego od jednego? Ponieważ y, mam jedną cyfrę, która nie bierze udziału y, w tym okresie, tak? Y, po przecinku. Jest tylko jedna cyfra sześć i tą jedną cyfrę odejmę. Od, dlaczego od stu? No bo w poleceniu zadania jest, brzmi, jaka jest setna cyfra. Od stu odejmę jeden, mamy dziewięćdziesiąt dziewięć. I teraz dziewięćdziesiąt dziewięć muszę podzielić przez tyle, ile jest cyfr w okresie. Ja mam dwie cyfry, więc dzielę to na dwa. Po podzieleniu dziewięćdziesiąt dziewięć na dwa, tu z boku mam dzielenie, zobaczmy. Zależy mi bardzo, bo kluczową, kluczowym rozwiązaniem to jest w sumie reszta. Jaką resztę otrzymam? dziewięćdziesiąt dziewięć podzielić na dwa, otrzymam czterdzieści dziewięć całych i jeden reszty. Zapisuję to, czterdzieści dziewięć reszty jeden, czyli co to znaczy dla mnie? To znaczy, że ta liczba w okresie, gdybyśmy chcieli ją rozpisywać, my musielibyśmy czterdzieści dziewięć razy zapisać ją i dopiero w następnym rozpisie ta pierwsza cyfra, która u mnie, u mnie wskazuje resztę, będzie odpowiedzią do zadania. Pierwszą cyfrą jest jeden. Drugą cyfrą jest pięć, ale ja otrzymałam resztę jeden, więc odpowiedzią, jaka jest setna cyfra po przecinku tej liczby, tego ułamka dziesiętnego okresowego, jest, odpowiemy, jest cyfra jeden. Kolejny troszkę podobny przykład, zero przecinek i w okresie mamy sto dwadzieścia sześć. Gdybyśmy chcieli rozpisać tą liczbę, więc ona by wyglądała następująco. Tutaj zobaczmy, po zerze nie mamy, między zerem, między przecinkiem a nawiasem nie ma żadnej liczby na stałe, która nie wchodziłaby w okres, więc wpisujemy rozwinięcie. Tak ono by wyglądało, gdybyśmy chcieli rozpisać. Oczywiście to jest nieskończone rozwinięcie, prawda? Tylko przykładowo wypisuję. I polecenie jest takie samo do podpunktu B. Jaka jest setna cyfra po przecinku? Musielibyśmy znowu ileś tam razy rozpisać, żeby otrzymać setną cyfrę, ale możemy to zrobić właśnie tym sposobem, który zastosowaliśmy w przykładzie A, czyli od stu, bo szukamy setnej cyfry po przecinku. Tutaj nic nie odejmujemy, czyli zero po prostu odejmujemy, bo pomiędzy przecinkiem a nawiasem nie ma żadnej liczby.
Czyli w dalszym kroku nasze sto dzielimy przez ile? No, na tyle dzielimy, przez tyle dzielimy. Ile jest cyfr w okresie? W okresie teraz mamy trzy cyfry. Ponumerujemy sobie je od razu, bo to za chwilę nam się przyda. I teraz dzielimy. sto podzielić na trzy. sto podzielić na trzy. dziesięć na trzy to jest trzy. trzy razy trzy dziewięć. Odejmujemy. jeden dziesiątka, zero spisujemy, mamy dziesięć. Ponownie trzy, trzy razy trzy, dziewięć, o, może mi się tu zmieści, odejmujemy i mamy jeden reszty, prawda? Jedna reszta, tu z boku zapiszę, ta reszta będzie, tutaj mogę zapisać też kropeczki, bo to jest jeszcze wynik nieskończony tutaj. Możemy jeszcze dzielić i dzielić, ale poprzestaniemy na tym, ponieważ bardzo mi zależy na tym, jaką mam, jaką otrzymamy resztę. Więc zapisujemy, że to jest trzydzieści trzy, reszty jeden. I teraz skoro ta moja reszta to jest jeden, przyjrzyjmy się moim, moim, mojej, mojej liczbie i która w okresie jest pierwszą. Jedynka. Więc to jest moje rozwiązanie, że setną cyfrą po przecinku tego ułamka jest jeden. Podobne, podobne, taki same wyszła, taka sama wyszła mi odpowiedź jak w podpunkcie A. A teraz kolejne zadanie. Jaka jest trzynasta cyfra po przecinku rozwinięcie dziesiętnego liczby? I zobaczmy, co my tu mamy. Jedną całą, przecinek sześć i w nawiasie mamy zero, pięć, jeden, osiem. Czyli jest to ułamek okresowy i w okresie mamy tym razem cztery cyfry. Gdybyśmy chcieli rozpisać, to byśmy rozpisali ją jeden przecinek sześć i dalej byłyby to rozpisane cyfry zero, pięć, jeden, osiem, zero, pięć, jeden, osiem, zero, pięć, jeden, osiem i tak dalej. No tutaj moglibyśmy zrobić to jakby na piechotę i liczyć sobie tą trzynastą cyfrę po przecinku, ale zastosujmy również tą samą metodę, którą tutaj w przykładzie A i B zastosowaliśmy. Mamy odszukać trzynastą cyfrę, czyli od trzynastu odejmujemy co? Coś odejmiemy czy nie odejmiemy? Zobaczmy. Jeżeli między przecinkiem a naszym okresem jest jakaś cyfra, to odejmujemy. Jeżeli jest jedna cyfra, to odejmujemy jeden, jeżeli są dwie cyfry, to dwa i tak dalej. Nie sugerujmy się tym, że jest tu sześć, nie odejmujemy sześciu, tylko jeden, bo chodzi o ilość cyfr. trzynaście odjąć jeden to dwanaście. I teraz to dwanaście dzielimy na ile? Zobaczmy, ile mieliśmy liczb w okresie. W okresie mieliśmy cztery liczby, czyli dwanaście podzielimy na cztery, to otrzymamy trzy, reszty będzie zero.
Jaki będzie wynik, jeżeli reszta będzie zero? No myślę, że rozumiemy to, tak? Jeżeli dwanaście podzieliliśmy na cztery, wyszło nam trzy, czyli to znaczy, że musielibyśmy trzy razy ten okres, te wszystkie cyfry z okresu, te cztery cyfry rozpisać cztery, czterokrotnie i ta ostatnia na końcu z okresu liczba będzie naszą odpowiedzią, bo reszta wyszła zero, czyli po prostu to będzie ta ostatnia cyfra, którą tutaj podpisałam, że to jest cyfra cztery. A u nas w naszym okresie tą liczbą jest osiem. I to jest odpowiedź. Kolejne zadanie. Podaj przykład liczby x, która spełnia podany warunek. Podpunkt A. jedna druga mniejsza od x, ale nasz x ma być mniejszy od zero przecinek pięć w okresie. I teraz zobaczmy, nasz x jest tutaj na środku. Z lewej strony nasz x ma być większy od jednej drugiej. Tak chyba będzie łatwiej odczytać, patrząc na x. X ma być większe od jednej drugiej, ale mniejsze od zero przecinek pięć, ale w okresie. Kluczowe tu jest rozpisanie, prawda? Żeby tak lepiej zrozumieć, co może być odpowiedzią. Jedna druga, zamieniając na ułamek dziesiętny, to jest zero przecinek pięćdziesiąt. Można sobie dopisać zera, może to się za chwilę właśnie nam przyda, żeby to zobrazować lepiej, żeby to zobaczyć, co możemy wpisać za x, a zero przecinek pięćdziesiąt w okresie to jest zero, no i na przykład te trzy piątki sobie zapisuję, może być cztery i kropeczki. Zobaczmy, gdybyśmy mieli porównać, to tak zero całych i tu mamy zero całych, po przecinku mamy tutaj pięć, tutaj również. Jako druga cyfra po przecinku w jednej drugiej jest zero, a w tej drugiej, pięćdziesiątych w okresie, jest pięć. Więc teraz pomyślmy, co może być naszym x-em. Naszym x-em może być coś większego od zera, tak, ale mniejszego od pięciu. Czyli może być to zero przecinek pięćdziesiąt jeden setnych, pięćdziesiąt dwie setne, pięćdziesiąt trzy setne, pięćdziesiąt cztery setne. Natomiast jeżeli będę, mogę również porównać to do części tysięcznych, to tych przykładów też będzie kilka, do dziesięciotysięcznych, więc tutaj rozwiązań można podać naprawdę sporo i, no i każdy będzie, każde rozwiązanie będzie poprawne, jeżeli zastosujemy się do tego porównywania, to co powiedziałam. Najprost-, najprościej jest porównać do części setnych to, co tutaj przedstawiłam. Drugi przykład B. Mamy porównać siedem dziesiątych w okresie, osiem dziesiątych w okresie. W środku jest x. No i ten x ma być większy od siedmiu dziesiątych w okresie, ale mniejszy od ośmiu dziesiątych w okresie. Znowu rozpiszmy sobie. siedem dziesiątych w okresie, do trzech miejsc rozpiszmy sobie. To są trzy siódemki, prawda? I kropki. osiem dziesiątych w okresie to są ósemki i kropki. Po środku ma być x. I ten nasz x ma być większy od tej liczby, od siedmiu dziesiątych w okresie. Kiedy będzie większy? No wtedy będzie większy, kiedy na przykład już jako drugą cyfrę po przecinku postawię osiem, czyli wtedy będziemy mieli tu siedemdziesiąt osiem setnych, tak? Jeżeli będzie zero przecinek siedemdziesiąt osiem setnych, to ta, ten ułamek jest większy od siedem dziesiątych w okresie, ale mniejszy od osiem dziesiątych w okresie. Mogę również wpisać siedemdziesiąt dziewięć, zero przecinek siedemdziesiąt dziewięć setnych, prawda? Również e, będzie spełniał e, moje, moją wartość x. Mogę wpisać zero przecinek osiemdziesiąt setnych, osiemdziesiąt jeden setnych, aż mogę dojść do osiemdziesiąt siedem setnych i wszystkie te odpowiedzi będą prawidłowe. Jeżeli będę porównywała części tysięczne, dziesięciotysięczne, no to tych przykładów będzie jeszcze więcej.